Cześć, ja nazywam się Piotr Czerniachowski i pozdrawiam Was bardzo serdecznie z AKiNA Bonsai Centrum w Wałbrzyskiej Palmiarni. Dzisiejszy filmik poświęcony będzie temu oto egzemplarzowi fantastycznego Yamadori znalezionego w naturze. Dla wytrawnych obserwatorów mojego kanału być może takie drzewo się kojarzy, ponieważ drzewo zostało raz formowane podczas wizyty Bjorna Bjornholma w AKiNA Bonsai Centrum już kilka lat temu. Także dzisiaj kolejny etap naszego formowania i miłego oglądania. Prace, które teraz będziemy wykonywać, będą polegały na tym, aby usunąć najstarsze igły, które cieniują nam pączki i doświetlą nam całość korony. Także w tej fazie nasze wszystkie prace będą poświęcone jak najlepszemu doświetleniu pączków istniejących i pączków potencjalnych na naszej koronie. Pamiętajmy również o tym, że drzewo jest bardzo cenne i wszystkie prace, które robimy na takim egzemplarzu, powinny być wykonywane w sposób taki, by drzewo nie zauważyło naszej ingerencji. Także największa ostrożność i uwaga przy wszystkich czynnościach.
Jak widzicie, w tej chwili drzewo, prace nad tym drzewem i nad formowaniem, kolejnym formowaniem zostały zakończone. Było mi ogromnie miło pracować z tak pięknym, cennym materiałem. Jak widzicie, drzewo nie należy do najmniejszych, natomiast forma, która tutaj nam się pojawia, jest naprawdę wyjątkowa. Drzewo nazwałem Skorpion, ponieważ cały charakter troszeczkę przypomina mi właśnie taką agresywną postać skorpiona z uniesionym kolcem. Tu właśnie mamy taki kolec, który akcentuje tą formę. Także było mi niezmiernie miło. Dziękuję, Bjorn, za wskazanie drogi tego drzewa. Wszystkich odsyłam do epizodu poświęconego wizycie w Polsce i w AKiNA Bonsai Centrum. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia.